Dzień dobry, dzień dobry kochani. Rozdziewiczam właśnie kolejny zestawik Korala ABC Grotecha i Wam parę słów powiem. Nie tylko o tym, bo się skończyło wczoraj właśnie przez przypadek. Sprawdziłem, zobaczyłem, bo to widać od razu po koralach. No, nie, to nie będzie jakiś tam reklamowy filmik, bo tak mi się nasunęło. Usiądę sobie, łyczka wody. Generalnie chodzi o wszelkie preparaty takie, <clears throat> nazwijmy je złożone, czyli wielomikroelementowe. One zostały troszeczkę zapomniane i wyparte przez testy ICP, czy tam ACP, jak to się mówi teraz modnie, i lanie poszczególnych pierwiastków osobno. I teraz to parę słów o tych mikroelementach, o takich różnych, bo to no, my akurat używamy, ja akurat używam Grotecha, bo go używam, znaczy najczęściej używam Grotecha, to też nie jest tak, że zawsze, ale zawsze jest tak, że do niego wracam, bo chyba jest po prostu najwygodniejszy i dla mnie przynajmniej jest najwygodniejszy. Najłatwiej jestem w stanie rozgryźć sobie to dozowanie. No i to mega, mega to działa. Jeszcze od kiedy dodali czwartą butelkę, czyli M, czyli tam są witaminy, znaczy aminokwasy i tak dalej, to korale naprawdę puchną. Czasami się ludzie pytają nas ludzie, dlaczego u nas korale są takie napuchnięte, a wezmą do siebie i po 3 tygodniach koral zaczyna wypompowywać wodę i się robi taki za ten. No to moim zdaniem też często to jest dlatego właśnie, że zaczynamy gdzieś tam troszeczkę biec nie za bardzo w dobrą stronę, ale biegniemy na oślep i to się tak kończy. Takie preparaty pozwalają, znaczy inaczej, może od początku. Kiedyś nie było ICP. <clears throat> Ja zawsze wracam do tej przeszłości jakoś taki jak bumerang, nie wiem dlaczego, ale wracam. No generalnie tak, kiedyś nie było testów ICP i tu jeden z kolegów też na YouTubie poprosił o filmik na temat podmian wody i to będzie takie może troszeczkę powiązane. Jak gdzieś już tam o tych podmianach mówiłem czy pisałem nieraz w zasadzie. No i tutaj nie ma złotego środka. Ja uważam osobiście, że na pewno robienie podmian jest dużo lepsze dla Twojego systemu niż ich nierobienie, ale nie jest niemożliwe prowadzenie akwarium bez podmian. Ono jest możliwe, ale to są naprawdę albo trzeba się na tym bardzo skupić, I robić to ICP. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Najczęściej ICP robi się wtedy, kiedy coś się dzieje w akwarium złego i nie jesteśmy w stanie się dowiedzieć normalnymi testami czy jakimiś innymi metodami, co się dzieje. Podstawowy problem, podstawowy post jakikolwiek, na jakiejkolwiek grupie akwarystycznej, coś się dzieje z akwarium, a to korale są, to co? Zrób ICP, pokaż ICP, pokaż wyniki ICP. I wszyscy tymi ICP rzucają, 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 rzucają. I ja jestem przekonany o tym, że tak naprawdę nic z tego na dłuższą metę nie wynika. Na ICP nam wyjdzie na przykład, nie wiem, że mamy, nie wiem, miedź, załóżmy, tak? No to sobie damy jakiś absorbent na miedź, czy damy sobie detoks Tritona, świetnie działający preparat, tak przy okazji. I na tym się kończy. I potem akwarysta wraca do punktu wyjścia, czyli do sposobu prowadzenia, który doprowadził właśnie do tych problemów, które miał w tej chwili, który doprowadził do tego, że musiał zrobić to ICP i zaczyna wracać do tego samego sposobu. Nie zmienia najczęściej nic w sposobie prowadzenia akwarium i za chwilę problemy się powtarzają, wracają. Więc kiedyś nie było tego ICP i kiedyś prowadziliśmy wszyscy akwaria tak, że nawet nikt nie pytał, wiecie, że to, czy ile robisz podmian, czy robisz, bo w ogóle pytanie, czy robisz podmiany, to było tak jakbyś, nie wiem, kogoś zapytał, czy ma akwarium. To było normalne i oczywiste. Nawet, nie wiem, ze światłem zaczęły się kombinacje, bo najpierw było HQI, później HQI i te piątki. Były jeszcze w międzyczasie przy małych akwariach, były power kompakty. To była tak jakby te piątka wygięta w pałąk. Swoją drogą świetne oświetlenie do małych akwariów, naprawdę genialne. No i później ludzie przechodzili na same te piątki, niektórzy były w międzyczasie, gdzieś tam się też pojawiały takie świetlówki LEDowe. I później przejście powolutku na LEDy, gdzieś tam zaczęło się właśnie od świetlówek LEDowych, później jakieś tam chińskie lampy i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko trwało przez jakieś, nie wiem, 10-12 lat. Ale w tym czasie wszyscy robili podmiany. Podmiana wody to było coś, co po prostu było i o tym się nie dyskutowało. To tak jak w tym kawale, jak siedzi rodzina w niedzielę przy stole i nagle Jasiu dziesięcioletni mówi, gdzie jest kompot. Wszyscy na jego oczy, Jasiu, ale ty mówisz, już przez 10 lat nic nie powiedziałeś. No bo zawsze kompot był. Rozumiecie? I to jest na takiej samej zasadzie. Wszyscy robili podmiany wody i bardzo rzadko, bardzo rzadko, przysięgam, bardzo rzadko mieli takie problemy w akwariach, jakie są teraz. Jakie ludzie mają teraz. Znaczy inaczej, na pewno nie było to związane tylko i wyłącznie z tym, że kiedyś się podmiany robiło, teraz się ich nie robi. No, bo to jest jakaś tam wynikowa, powiedzmy, ilość tam, nie wiem, zaniedbań, błędów, ruchów czy czynności. Natomiast <clears throat> Pokuszę się o taką tezę, że gdyby wszyscy robili regularnie te podmiany wody, to wielu tych problemów by nie było. Bo nawet jak sobie tak wyobrazicie, zobaczcie, prowadzicie akwarium, zakładacie akwarium i na początku nie robicie podmian wody, no bo przecież nie ma po co robić, bo tam jeszcze nic nie ma, tak? No dobra, no to potem zaczynacie wprowadzać korale i zaczynacie na przykład, najczęściej tak jest, że zaczynacie robić podmiany wody. Korale rosną, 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 rosną. Wy te podmiany tak sobie zaniedbujecie, zostawiacie je, a raz zrobicie, raz nie zrobicie. Później okazuje się, że zaczyna Wam spadać wapń, magnez, KH. Trzy podstawowe rzeczy, które się mierzy, chociaż ja uważam jeszcze, że stront i potas należałoby również mierzyć. Niewielu ludzi to robi, a szkoda, bo to są też makroelementy takie same jak wapń, magnez, wodorowęglan sodu. No i zaczyna Wam to spadać, więc zaczynacie się zastanawiać, no dobra, teraz czy baling, czy reaktor, jaki baling, czy czysty, czy pełny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś się decyduje na tak zwanego pełnego balinga, no to super bomba, ale musicie sobie wziąć pod uwagę, że ta metoda została opracowana do akwariów i do tak jakby tempa wzrostu i poborów korali, jakie było przy oświetleniu na przykład HQI czy tam HQI T5. Ono było 5 razy wyższe niż jest teraz przy LEDach najczęściej. I zwyczajnie to jest tak, że po prostu okazują się te preparaty za bogate. Co skutkuje porostem glonów, dino, cyjano i tak dalej, i tak dalej. Wszelkich możliwych syfów. No i niestety wtedy stajecie przed wyborem, co robić. I najczęściej ruch jest taki, no dobra, to przestaję lać tego, zaczynam lać czystego balinga, czyli czyste prochy wapń, magnez, KH. I po pewnym czasie system się zaczyna oczyszczać, oczyszczać, oczyszczać. W sensie schodzą glony, schodzą plagi i tak dalej, korale sobie rosną, ale później w jakimś tam dłuższym okresie czasu korale zaczynają stawać. No i przestają się pompować, tak, przestają przyrastać i tak dalej. I zaczynamy, wtedy się zaczyna właśnie, a to ICP, a to to, a to tamto, to siamto. I teraz zwróćcie uwagę, moim zdaniem nie jesteśmy już w stanie wrócić do stanu rzeczy, jaki był przy oświetleniu HQI, czy tam HQI i T5, bo jednak po prostu powoli jesteśmy zmuszeni do przechodzenia na te LEDy. Ja nawet się zastanawiam też tam, lampy nam się kończą te piątkowe, czy jeszcze zamawiać te piątkowe.
Czy powoli zacząć sobie próbować przechodzić na LEDy, gdzie no już zostały mi w zasadzie do spróbowania dwa rodzaje lamp, bo zostały Philipsy i zostały ATI Stratony. Cała reszta została, no większość przynajmniej, czy tam większość rozwiązań, jak są zbudowane lampy. W wielu modelach tam przetestowaliśmy sobie i jakoś żadne nam nie urwało. 4 liter. Myślę, że to będą Philipsy, ale to już tam temat na inną rozmowę. No i więc nie jesteśmy w stanie wrócić do takiego stanu rzeczy, jaki był, czyli do tych przyrostów, czyli do tego, żeby równocześnie ciągnęły nam korale z wody wapń, magnez, KH i w potężnej ilości mikroelementów, jakie są w strongach, czy tam w dodatkach do balinga. Więc tutaj znowu kłaniają się podmiany wody, że gdybyśmy je robili regularnie, to by się nam troszeczkę zniwelowało, ale jeszcze, żeby nie kombinować za mocno właśnie z testami ICP i z kupowaniem 15-20 buteleczek i kombinowaniem. Jeżeli ktoś chce, no to to jest ultra mega fajna metoda. Ja tutaj, no ja generalnie lubię i ufam starym firmom. Po prostu ufam i koniec, bo one no, na rynku są od, nie wiem, 10, 20, 30 lat, to nie jest przypadek. Więc ja bym zaufał tym firmom, zaufałbym na pewno Tritonowi, który wymyślił w ogóle tą metodę tak naprawdę, bo to oni chyba jako pierwsi wprowadzili testy ICP i znaczy nie wiem, czy jako pierwsi, może ktoś gdzieś tam, jakaś firma jeszcze to robiła, ale pierwszy tak na masową skalę to był Triton i oni pokazali, że faktycznie da się akwaria prowadzić bez podmian, tylko trzeba robić te podmiany, trzeba robić te testy regularnie, trzymać się ich wytycznych, bo oni piszą dokładnie, co trzeba zrobić i to idzie jak po sznurku. Ale oni sami zastrzegli, że jeżeli w akwarium dzieje się coś, czego nie jesteśmy w stanie zbadać i dzieje się coś złego, to oni zalecają dużą podmianę wody. I tyle. Więc tutaj naprawdę to po prostu w ten sposób się unika problemów, unika się tragedii, na przykład położenia całego zbiornika. Podmiana wody potrafi zastopować pewien proces, ciach, koniec i druga podmiana, trzecia podmiana i zbiornik robi jakbyście kogoś ratowali. I on łapie oddech, cyk i zaczyna powoli, powoli, powoli startować sobie od nowa i idzie w dobrym kierunku. Także naprawdę podmiana wody to jest coś fajnego. I wracając, jeżeli nie macie takich równych poborów, a naprawdę to się, uwierzcie mi, my raz, że sami mamy sporo zbiorników, mamy sporo zbiorników, które serwisujemy. Znamy mnóstwo zbiorników w kraju, bo znamy Was i z grupy, i gdzieś tam z maili, i z rozmów telefonicznych, znamy Wasze zbiorniki, Wasze problemy. To uwierzcie mi, że naprawdę to się bardzo często rozjeżdża, jak ktoś używa strongów. I ja uważam, że przy tym takim wolniejszym niż kiedyś wzroście korali, to połączenie, ja na razie nie mówię o reaktorze, bo to jest osobny temat, ale jak ktoś używa na przykład pełnego balinga, czyli balinga razem z mikroelementami, czyli tak zwanymi strongami, czy tam koncentratami, nieważne, jak zwał, tak zwał, w różnych firmach to się różnie nazywa. I okazuje się, że korale mu rosną świetnie, ale też rosną mu glony i tak dalej, albo wręcz korale zaczynają ciemnieć, widać jakieś nadmiary, to zastanówcie się, czy nie byłoby dla Was dobrym rozwiązaniem stosowanie czystego balinga, ale oprócz tego lanie z ręki, to mogą być preparaty tej samej firmy, bo najczęściej to jest tak, że jedna firma robi i czyste prochy, i robi prochy ze strągami, czyli pełnego balinga, i robi osobno prochy, osobno strągi, ale robi też takie preparaty, które możemy sobie lać z ręki. Czy to selektywnie, czyli wszystkie pierwiastki osobno, czy to mieszane. I na przykład ja się oprę tutaj na Grotechu, ale to jest tylko przykład, uwierzcie mi. Ja Grotecha lubię od 15 lat i on po prostu mu ufam, idzie się nad tym jak po sznurku, to po prostu działa, nie ma co kombinować. Generalnie możemy sobie, my na przykład tak, ten system, tam jest 1000 litrów ponad wody. On jest cały zawalony koralami. Często jest tak, że tej wody u nas dosyć dużo wyjeżdża, bo jak pakujemy korale, pakujemy z wodą, dolewamy świeżą solankę w to miejsce i tak dalej, więc te podmiany wody są dosyć spore, ale one też nie są regularne, bo nie w każdym tygodniu jest tego tyle samo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, są skoki. Więc nam jest łatwiej ustawić sobie na pompie czysty wapń, magnez KH i ustawić sobie na pompie lanie tych mikroelementów z ręki. Na ten system 1000 litrów, ja nawet nie wiem, ile Grotech zaleca. Te zalecenie to tam między bajki można zawsze włożyć, ale na ten system teraz leci dziennie po 5 ml. 5 ml. Podejrzewam, że tam powinno się lać po 20 albo nie wiem ile, ale na pewno więcej. Ale pompy leją dziennie po 5 ml i to jest idealna dawka. To jest dawka taka, która ok, szyby troszeczkę się zielenią i tak dalej, natomiast korale buzują. Po prostu buzują, one mają kopa, one mają coś, co ja nazywam witalnością, bo koral może na przykład, on może mieć mega ultra fajne kolory, może mieć jakieś tam przyrosty i tak dalej, ale na przykład przestawienie go w inne miejsce, czy nie daj Boże odłamanie, czy coś powoduje, że on zaczyna chorować, zaczyna tracić tkankę i tak dalej, i tak dalej. W tym systemie w tej chwili jest, przepraszam, tak, że ja mogę odłamać jakiś kawałek korala, mogę odciąć, mogę go rzucić na piasek. Ja nawet Wam mogę pokazać, nie wiem, przy okazji, jakaś tam styropora sobie leży na piasku i leży tam, nie wiem, z tydzień czasu już, bo nie mam jak jej wyjąć spod tej kratki, bo mnie wkurza.
I nie ma tak, że ona upadła, to jest kawałek gałązki, jak palec taki, no i że on upadł na przykład i dostał jakiejś infekcji, stylofora, SPS, jakby nie było, to jest SPS, że on dostał jakiejś infekcji czy coś. One są tak witalne, że on tak leży i on po prostu tak rośnie dalej. To nie, że tam puścił korzenie oczywiście, bo tego nie zrobi, ale on jest nabuzowany, napuchnięty, wypolipowany, nie ma znaczenia, oczywiście tutaj na pewno już tej tkanki nie ma, no bo musiał stracić, ale cała reszta korali tam się nie wdała, żadna infekcja, nic. I to tak właśnie działa, że jak korale mają dobrą kondycję i to nie ma znaczenia. Tutaj akurat nutrienty są zawsze bardzo niskie. Tam jest wieloletnie stare DSB, które podobno wybucha po 3 latach. To też jest bzdura. Ale generalnie to jest dosyć stary już system w tej chwili, ale tam jest dużo zmian. Tam wchodzi sporo ryb, wchodzi bardzo dużo korali, bardzo dużo korali wychodzi. Tam cały czas coś się miesza. To jest taki system, że nie wiem, mikrożycia to tam są mrowie. My tam wpuszczamy mandaryny, które przyjeżdżają. Na przykład niektóre są nieodkarmione, widać, że mają zapadnięte brzuchy i tak dalej. My je tam wpuszczamy i zapominamy o nich na 3-4 tygodnie. To później takie mandaryny jak łapiemy, to one są pękate. Tam jest tyle mikrożycia. I to jest następna rzecz. Stosowanie takich preparatów i to jest akurat na 100%, jestem tego pewny, jestem o tym przekonany, bo to wielokrotnie, bo u nas to też się stosowało, nie stosowało, był reaktor i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym jestem przekonany i sobie dam za to rękę uciąć, że okej, karmienie systemu oczywiście jest bardzo ważne. Nadfiltracja nie jest wskazana, co ostatnio gdzieś tam pisaliśmy o, chyba u Michała w wątku pisaliśmy o tym, że stosuję i tam w nowym systemie też rolera i odpieniacz. Ja nie jestem zwolennikiem łączenia tych metod, w zasadzie inaczej. Ja nie widzę potrzeby po prostu, ponieważ przy samym odpieniaczu jesteśmy w stanie bez żadnego problemu sobie utrzymać takie parametry, jak chcemy. Mikrozawiesina w wodzie, która zostaje, nie jest zła, tylko jest dobra, o tym trzeba pamiętać. To jest usuwanie nadmierną filtracją jest działaniem złym, a nie dobrym. To się do niczego nie przysłuży, naprawdę. No ale już zostawiając filtrację, to to, co na pewno dają preparaty takie o szerokim spektrum działania, to jest gigantyczny wybuch, eksplozja mikrożycia. Gigantyczne. To jest w oczach z dnia na dzień się okazuje, że nie mieliśmy, nie wiem, małych krewetek mysis, nie mieliśmy kiełży, nie mieliśmy jakichś izopodów zapieprzających po szybach i tak dalej, i tak dalej. Nagle w pewnym momencie, po jakimś czasie dawania takich preparatów, okazuje się, że jest tego tyle, Że pod każdą szczepką, pod każdym większym koralem, pod każdym kamieniem, wszędzie, pod wszystkim jest mrowisko. Dosłownie to wygląda jak mrowisko. To jest niesamowite i to wiem, że na pewno tak to działa, no bo jeżeli pobudzamy korale, to pobudzamy też całe mikrożycie, tak? Do wzrostu. Pobudzamy mikroglony, które są pokarmem dla jakichś drobnych zwierzaków, te są pokarmem dla większych zwierzaków i tak dalej, i tak dalej. Mikroglony jakieś tam zaczynają obumierać, z tego się tworzy następny pokarm. I zbiornik, po prostu mówiąc w bardzo dużym skrócie, i to jest jak zawsze moimi słowami, tylko moje odczucia. Ja nie nagrywam Wam tutaj rzeczy, które gdzieś wyczytałem, czy chociaż czasami też się czymś tam podpieram, ale te, które mówię z obserwacji, no to mówię z obserwacji, tak? Eksplozja mikrożycia jest kosmiczna, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, to już tak z takiej praktyki, z takich praktycznych dla Was plusów, ograniczacie sobie problemy, bo tak jakby przestajecie sobie łamać głowę, kurde, powinienem znowu dzisiaj wysłać ICP. Ja wiem, że to w ogóle akwaryści morscy to jest inny gatunek ludzi. Nie będę mówił po raz setny, że jesteście nad ludźmi, ale trochę tak jest, bo to ile trzeba mieć samozaparcia, ile trzeba mieć mnóstwo różnych, zupełnie różnych cech charakteru włożonych w jedno ciało, w jeden umysł, to naprawdę, dlatego moim zdaniem jest nas tak mało, bo to już nie jest kwestia tego, że to jest drogie hobby i tak dalej, bo każde hobby gdzieś tam na pewnym etapie jest drogie. Po prostu, no, jesteście kozaki i tyle. I teraz ja wiem, że to i tak jest trudne, robić regularnie to ICP. Nie wiem, zapisywanie testów jest trudne, co dopiero robić ICP, dokupować kolejne buteleczki, robić dawkowanie. Trzeba by do tego moim zdaniem jakiegoś Excela sobie zbudować, żeby to wszystko grało i się tego trzymać, a to już przestaje wtedy być fajne, bo zaczyna się to naprawdę robić troszeczkę apteka, więc decydując się na lanie na przykład czystego balinga, robienie podmian, te podmiany naprawdę, oczywiście zrobicie jak uważacie, jak chcecie. Ja uważam, że 90% problemów z akwarium pozwoli Wam uniknąć robienie regularnych podmian. I do tego lanie sobie, czy tam pompą, czy z ręki preparatów takich wieloskładnikowych, mikroelementowych. I tu jest moim zdaniem klucz, bo jesteście przy takim układzie, jesteście w stanie sobie uniezależnić dozowanie makroelementów od tych mikroelementów, bo nie zawsze będzie tak, bo to wszystko zależy też od tego, ile macie korali, jakie macie korale, bo na przykład przy dużej ilości korali miękkich I tam trochę LPS-ów. Będziecie mieli zupełnie inne pobory wapnia, magnezu i KH. Zastanówcie się nad tym na spokojnie, to są fakty. Będziecie mieli zupełnie inne pobory wapnia, magnezu i KH. One będą relatywnie niewysokie, niskie. Ale będziecie mieli potężne, i to o tym się też nie mówi, potężne pobory mikroelementów. Bo koralowce miękkie i koralowce LPS zużywają dużo więcej mikroelementów niż SPS. Moi drodzy. To, że gdzieś tam u kogoś są napuchnięte LPS-y, jak konie, jak byki, napuchnięte miękkie, piękne, wypolipowane, widać, że to no buzuje, to tak jak ja mówię cały czas, że one buzują. To tam jest naprawdę na pewno dużo mikroelementów. I druga rzecz, macie na przykład zbiornik głównie z akroporami, z SPS-ami, na przykład głównie z akroporami wolno rosnącymi, bo ktoś sobie hoduje, nie wiem, deep watery na przykład, a nie formozy, które szybko rosną, tylko jakieś tam lokani, granulozy i tak dalej, i tak dalej. I tam będziecie mieli duże pobory wapnia, magnezu, KH, a bardzo nieduże pobory mikroelementów. A jeżeli to sobie, zobaczcie, jeżeli to sobie do kupy dacie, złożycie to w jedno i będziecie tak, góra, dół sobie tylko dawkowali, to będzie połączone, to ja jestem w stanie się założyć, że w zbiornikach SPS-owych zaczniecie mieć dosyć sporo glonów. Chyba że to będą naprawdę szybko rosnące zbiorniki, no to wtedy może to się jakoś zgra, albo jeden na, nie wiem, ileś zbiorników uda się to połączyć, tam gdzie pobory są dosyć stałe i jakoś to będzie grało. Natomiast dużo łatwiej będzie sobie, na przykład widzimy, bo to i też uzbrójcie się w cierpliwość, bo to nie będzie widać po 3 dniach, tylko to będzie widać na przykład po 3-4 tygodniach, ale będziecie to widzieć. To daję gwarancję, że będziecie widzieć, że na przykład po prostu korale zwalniają wzrost i tak dalej, przestają się tak polipować, przestają się wybarwiać, robią się takie matowe. To znaczy, że mikroelementów może być za mało i wtedy wystarczy, i to się naprawdę zwiększa o mililitr, 2 mililitry na przykład, nie więcej. I po pewnym czasie będziecie doskonale widzieli tą różnicę gołym okiem. Nie będzie Wam potrzebne ICP. To nie jest tak, że ja odwodzę Was od ICP. To jest jak najbardziej fajny wynalazek, jak każdy, pod warunkiem, że jest dobrze stosowany. A to jest niestety coś, czego się moim zdaniem nie stosuje tak jak trzeba, bo stosuje się wtedy, kiedy są problemy. A to nie po to zostało stworzone, bo to zostało stworzone jako metoda cała, kompletna i jako taką trzeba ją stosować. Wtedy ma to sens. No, ale naprawdę zastanówcie się nad, już wracając do tematu takiego głównego, nad preparatami takimi wielomikroelementowymi, czyli takimi kombo złożonymi. One najczęściej występują u każdego z producentów takich tam, powiedzmy, normalnych. Często występują w 3 butelkach, chyba najczęściej. Czasami w 2 butelkach, ale najczęściej są to 3 butelki. My akurat używamy w zasadzie, znaczy używaliśmy przez ten Przez te ileś tam lat najdłużej, najczęściej używaliśmy Grotecha i on po prostu działa i Grotecha mamy jakoś tak zawsze, miałem do niego zaufanie i nie było mi trudno dobrać dawki, tylko trzeba sobie pamiętać, że znaczy ja wolę podawać podzieli, bo oni najczęściej podają, producenci najczęściej podają dawkę tygodniową na ileś tam litrów wody. Ja sobie zawsze tą dawkę tygodniową rozbijam na dni, na 7 dni w tygodniu, sobie ją dzielę po prostu i później już tą dzienną dawką sobie steruję. Rzadko jest tak, że daję pełną dawkę, taką zalecaną przez producenta. Najczęściej zaczynam gdzieś tam od połowy dawki i potem sobie w górę czy w dół tam cyrkluję. Fajne takie preparaty ma Grotech, dobre preparaty takie, no Ati ma też całkiem niezłe, Nyos ma świetne na przykład, Aquatic Nature też ma, tylko oni mają chyba troszeczkę to bardziej rozbite, no pod względem korali bardziej, a nie, znaczy danego rodzaju korali. No jest tych firm sporo, każdy sobie wybierze taką, jaką chce. Najprostsza dla mnie jakoś tam, no chyba nie wiem, czy nie najdłużej przypadkiem jest na rynku, jest właśnie ten Grotech i wiem, że mnóstwo ludzi go stosowało i cały czas stosuje z dobrymi skutkami, ale to jaką wybierzecie firmę, gdzie to kupicie, nie ma znaczenia. U nas możecie sobie kupić cokolwiek chcecie. Przepraszam, musiałem przerwać. Nie wiem, czy to będzie na filmie widać. Ja ich później już nie oglądam, dopiero jak je wrzucam. No więc wybierzecie sobie firmę, jaką chcecie, jaka Wam pasuje, do jakiej jesteście przyzwyczajeni, jakiej ufacie. Kupicie sobie gdzie chcecie. I tyle. No u nas możecie kupić co innego, możecie nic nie kupić. Także to już Wasza wola, Wasz wybór. My za każdą Waszą wizytę dziękujemy, bo dzięki temu istniejemy. Na pewno mamy coś, co można kupić u nas, bo mamy, nie wiem, bo mamy taniej, albo możecie się po jakąś tam radę do nas zgłosić, nie ma problemu. Ja się cieszę, że nas oglądacie, bo to jest duży plus dla nas wszystkich. I dla nas jako sklepu, i dla nas jako akwarystów, i dla Was, i dla całego światka akwarystycznego. Mam nadzieję, bo to gdzieś tam niech na 100 osób ktoś wyciągnie z tego jakąkolwiek korzyść, to już znaczy, że warto to nagrywać. Trzymajcie się, kochani, spadam do roboty dalej. No i tyle, no. Miłego dnia, miłej reszty dnia życzę. Dzisiaj jakoś tak w środku dnia, bo mnie jakoś ten Grotech natchnął. <laughs> Trzymajcie się, hej, hej.